Kurwa idiota dał mi kolorową wódę. Ja się jej napiłem i tak...
Na samym początku zostać kolorową górę.
Wiem, tylko myślałem, że kurwa nie wiem, bo ja się kontaktowałem, co piję.
A ile piwa?
A otworzyłeś tę lodówkę, paniaku?
A ja mówię, że otwartego piwa.
No to pij jak chcesz.
Ludzie biegali, zostawiali, pili co innego. Ktoś, po, ktoś miał browara, inny powiedział wódka i...
Ja pił. Ej kurwa, tequila mi się za szybko skończyła.
Kurde, wypiłem jeden, jeden taki.
Ja też. I co? Ale naprawimy to.
Kogo?
No.
To.
Kupimy cztery siedem tequila opierdolimy na trzy osoby i chuj. I wszyscy będą zadowoleni.
Powiedziałeś na trzy, czyli zgodnie z twoim rozumowaniem mały nie pije, tak?
No... No nie powiedziałem na dwa i pół. Powiedziałem na trzy.
No, bo nas jest czterech.
No ja mówię, że Kamil będzie płacił.
Może nie wiem, o czym ty mówisz.
Kamil kupuje tequilę, my ją pijemy. No ale może cytrynę jakąś. Jej, ale fajnie wyszła ta tequila Sunshine. Sun... Sunrise? Sunrise. Kurwa, zawsze mi się mylą.
Bardzo podobne słowo.
Już za słodkie jest, Sunday Sunshine.
Co? Przez sok.
Co ty?
Ładnie to wygląda.
Myślałem, że przez cytrynę.
Wiecie, to głupio to zabrzmi, ale w pewnym momencie na imprezie, nie wiem dlaczego, ale uroiłem sobie, że ty, drogi Oskarze, masz w imieniu N.
<laughs> Co? Jak to?
Tak! Uroiłem sobie, że ty masz w imieniu N.
No, co za... Co za...
Ej, jak to można zrobić tutaj? Bo ja tego, czekaj, daj mi to zrozumieć.
Ja pierdykam.
A ile było butelek wody po u Kacpra?
Pomińmy to, że tutaj jest dziewięćdziesiąt drzwi.
sto dziesięć butelek.
Butelek? Tu puszki pragnę zauważyć.
Ale ja mówię u Kacpra.
A.
Było sto dziesięć butelek.
No ale akurat było więcej ludzi.
No.
Dobra, lepiej, że kupiliśmy więcej niż mniej. Nie, nie mam co żałować.
Zawsze możemy dochodzić później. Ewentualnie pójść z nami na tory.
Nie rozstrzelać, kurwa.
No pojebało cię?
Tak.
Daj mi je najpierw wypić.
Nie.
Czemu ty to grywasz?
Bo mogę.
Ja chcę strzelać do pełnych puszek piwa. Co mnie obchodzi?
Do kasztelanów.
Co mnie obchodzi? Do wszystkiego. Tak, wsadzaj tutaj w ostry ten.
To się wygodnie niesie.
Jak kurwa to lustro pękło?
Kurwa, trzy minuty nagrań, jak wylewa się piwo.
Fu, nie lubię piwa, z piw lubię tylko Reddsa. I łomżę miodową.
Pedał.
Chuj ci w dupę. I trybunalskie miodowe i ciechana miodowego. Aj.
To nie jest piwo, zacznijmy od tego, co ty wymieniasz.
Co to są? Piwa smakowe.
To nie jest są piwa! To do piwa ma tak daleko, że ja pierdolę.
No,
Jakby się do piwa dodał miodu, to byłoby piwo z miodem, ale
piwo miodowe, a piwo z, z miodem to jest pewna różnica. Piwo z...
piwo miodowe to syf.
No, no.
A jedynie...
Daj nogę.
No, chciałbym wziąć, ale...
Jedynie takie mi smakują.
A wiesz, co mi smakuje?
Co?
Wódka.
I też. Ej, ale wiesz co, szkoda, że jabol nie było.
No, chcia, chcia, chciałem wziąć ogólnie spirytus.